Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Pociąg Intercity Express do stacji Wrocław Główny przez stację Katowice, Zabrze, Gliwice, Opole Główne stoi na torze pierwszym przy peronie trzecim. Wagony o numerach 17, 16, 15 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach 14, 13 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach 12, 1 znajdują się na końcu składu pociągu.
Intercity Witkacy Gdynia Zakopane.
Przystanek konduktor przyjmuje prawie kierownik pociągu
Między Krakowem a Zakopanem zastępcza komunikacja autobusowa Flirt Stadler ED 160 018.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 18:51.
I pociąg Polregio do Kozłowa.
Pociąg osobowy Śląskie Karlino.
Na peronie piątym stoi Intercity Raymond z Krakowa Głównego do Łodzi Fabrycznej. Flirt ED 160 001. Lokomotywa EU07 331.
7, 8 znajdują się na końcu składu pociągu. Przystanek konduktorski przyjmuje pociągu na
Polregio do Kozłowa SKA 2.
pociągu o godzinie 19:02. Uwaga! Pociąg Regio Karolinka ze stacji Rzeszów Główny do stacji Katowice planowy przyjazd o godzinie 18:42 przyjedzie z opóźnieniem około 26 minut.
I tu odjeżdża Koleje Małopolskie, ale to jest przejazd techniczny.
Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
Tutaj mamy Flirta. Tutaj mamy Flirta ED 160 013. To będzie przejazd techniczny na bocznicę najprawdopodobniej. A tam czają się lokomotywy na peronie pierwszym.
Pociąg Intercity Witkacy do stacji Zakopane Stacji Kalwaria Zebrzydowska Lanckorona, Sucha Beskidzka Zamek, Maków Podhalański, Osieczec, Rabka Zdrój, stoi na torze szóstym, przy peronie czwartym. Pociąg podjęty.
I Flirt odjeżdża. <clears throat> A tu mamy lokomotywę EP07 1033. EN76B004 to jest najnowszy nabytek Kolei Małopolskich. Dolina Popradu, Krynica Zdrój, Kraków Główny.